Siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek naszego szczurka. Jak słyszycie po moim głosie, jest odrobinę lepiej, aczkolwiek nie jest w ogóle lepiej. I mamy takiego ziomeczka, który się totalnie uruchomił, a tu jest chyba... The hell. Nie wiem, co tu się za bardzo wydarzyło, ale czy one właśnie walczą ze samymi sobą, czy jak? Wow, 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 wow. The hell? Czemu one w ogóle tutaj są we dwóch? Yo, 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 yo.
Może się wycofasz.
Nie podoba mi się ta sytuacja kompletnie. Chwila. Ja bym chciał tak, użyć apteczki. I używamy tutaj pięknego uderzenia. I najpierw tych skubańców spróbujmy jakoś normalnie pokonać. Chociaż to może nie być aż tak proste.
Kiepskie spotkanie.
Jak... O nie!
Ile obrażeń!
Co jest? Następny tu jeszcze mi przyszedł.
Poziom twojej energii ki jest zerowy.
No co ty? O gościu. Dobra, wiecie co? Dla mnie to chyba teraz... O, goddamn. Dobra, zjeżdżamy stąd. Nie ma sensu z tym walczyć. Zajmijmy się tym, czym mamy się zająć, czyli przejęciem posterunków, które tutaj mamy gdzieś na celu. O, a i tak jakiś PD dostałem, więc nie ma źle.
Niektóre stworzenia niebawem zasną, inne dopiero się budzą.
Yo. Nie. Umrę. Dobra. Jest w miarę dobrze.
Fuj, biozagrożenie!
Chwila.
Odstręczające.
Czy ja tu umrę? O Boże. Mam dusznosferę. Właśnie zacząłem tracić życie, ale już chyba z niej wychodzę. Dobrze, jest git, jest git. Udało mi się jakimś cudem uwolnić z tego wszystkiego. Więc teraz spróbujmy po prostu dotrzeć do naszego upragnionego celu. What the hell? O, tutaj mamy jakiś kolejny monument.
Widzisz ten elektroniczny złom?
Co za złomek?
Zawsze się przyda.
No i to lubię. To lubię, to mi się podoba.
Zachowaj równowagę.
Dobra. Chwila, mogę z tego spaść? Chyba nie bardzo. A co to są za stworki? Jo, chwila, chyba mogę jednak z tego spaść. O, ziomeczku. No dobra. Ja sobie wejdę tu. Jo, jakąś lampę. Szklanuszka pełniuszka. No fajnie, dobra, ale coś mnie jakby tutaj próbowało właśnie przyzwać. Czy ja to mogę pokonać? Damn. Chyba tak nie do końca, co? Dobra, otworzę to. Na szybkości. Fuck. Czy ja to zabrałem? Chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Wow. Ci, co we mnie tutaj rzucają jakimiś dziwnymi przedmiotami. Dobra. Ja bym chciał się ogólnie przedostać na drugą stronę, ale chyba jedyną opcją jest... O no. Dobra, jest git. Gdzie jest mój wierzchowiec?
Tit. Dobrze, chodź tu mój kuniu, gnuniu. Tam jest chyba jakiś kolejny dziwny monument. Spróbujmy go zniszczyć. Aczkolwiek to chyba jest po prostu jakaś roślina. Dobra, o co chodzi? No, piękny widok. Udało ci się znaleźć zielonolistną roślinę. Przeskocz przez pętlę, by zebrać liście. No dobra. Czy ja mogę tam przeskoczyć gnuniem? O mój Boże.
Cokolwiek robisz, rób to dobrze. Albo nie rób tego wcale.
Dobra, przeskoczyłem. Czy ja te liście zebrałem? Tak jest, dobra, zebrałem te liście. Nie wiem, czy gnunia właśnie nie utopiłem. Ja sobie go po prostu spróbuję przyzwać. Dobrze jest. Nie ma tak zbagować grę. W tak mega prosty sposób. Idź, gnuniu! Pięknie, elegancko, o to mi chodziło. 600 stóp łapek do naszego celu, więc to w sumie jest całkiem niewiele. Powinniśmy w miarę szybko tam dotrzeć, więc ja się przejdę tędy.
Oto Nandi, kolejna wioska na twojej drodze.
Wow, super, dobra, ale bym chciał jednak przejąć kolejny posterunek i chciałbym się tam udać w miarę szybko.
Polana Bulibul jest piękna.
Aczkolwiek...
Rozglądaj się za Mieszkiem.
Mieszko. W porządku.
Zobaczmy.
Dobra. Do naszego miejsca przeznaczenia mamy już niedaleko. Co się tutaj załączyło? What the hell? Ej, ziomeczku, Mieszko, co się dzieje?
Słyszał, że udało ci się wmieszać w sprawy świata. Obawiał się, że możesz się w nich rozgotować.
Dobra, jesteś kucharzem?
Kula pokane.
Zastanawia się, skąd ten pomysł. To bliski strzał, ale on sam woli siebie nazywać mieszalnikiem.
Dika.
Zastanawia się, co zamierzasz zrobić z tak wielką siłą. Wolisz nakarmić świat, czy raczej go zagłodzić?
Okakala.
Pachniesz świeżością i gotowością do działania, jak ktoś, kto ceni dobre, życiodajne pożywienie.
Dika.
Mówi, że jesteśmy tym, co pijemy. Jeśli chcesz czynić dobro, pij tylko wartościowe napoje. Inaczej śmieciowe płyny wypełnią cię pustką.
Belanina.
Uważa, że życie pełne jest najróżniejszych składników. To od ciebie zależy, jak je połączysz, a następnie pochłoniesz. A jeśli jesteśmy tym, co pijemy, co się dzieje, kiedy wybieramy coś innego?
Zawsze jestem sobą.
Mabuna poka.
Ale można tak pomyśleć, prawda?
Nemanade.
Uważa, że to niesamowite, jak świat wraca do życia. Czeka go tyle nowych rzeczy.
Ale typ ma rozkminę, o co tutaj w ogóle chodzi. Dobra, gościu, skończ pieprzyć.
Panuna mum.
Jest pod wrażeniem twoich prób sprawienia, by wszystko znów było dobre i smaczne.
Panu Manumf.
De aka.
Stary, to nie są próby, to jest działanie.
Uważa za wspaniałe, że jesteś z miriadami. Zawsze uważnie dobierali to, co spożywali. Żywili się samymi liśćmi i światłem.
Liśćmi i światłem, o co chodzi?
Mówi, że są jak rośliny. Pochłaniają promienie słoneczne i zamieniają je w energię.
Bo.
Mówi, że musisz popracować nad konwersacją.
Miwa de la poka.
Zastanawia się, czy zdarzyło ci się skosztować zupy pyszniejszej niż samo życie. Jeśli nie, to jesteś we właściwym miejscu. Jest szeroko znany ze swojego mieszkowywaru.
No to dawaj troszeczkę, ja sobie z przyjemnością spróbuję.
Jego myśli są jak wywar. Stale mieszają mu w głowie. Ci, którzy dobrze go znają, przezwali go nawet Mieszko, dajesz wiarę?
Panina ulane.
Zależy mu, żeby rozpoznawało go więcej klientów.
Dlatego mieszko, no tak, bo typ miesza.
Obiecuję się tobą zająć, jeśli najpierw ty zajmiesz się znalezieniem dla niego pewnej rzeczy.
Dobra, co znajduje się w twoim wywarze? Co muszę znaleźć?
Mówi, że trochę wszystkiego, ale również coś specjalnego.
Czyli co?
Panina ulane.
Mieszko prosi cię o znalezienie kolorowego łuku, który pokazuje się po deszczu.
Wila tu.
Poszukuje załamującego się światła, skoncentrowanego w pysznych kropelkach pojawiających się na niebie po deszczu.
Nimatolaki.
Poszukiwany przez niego koncentrat znajdziesz w miejscu, w którym kolor styka się z ziemią.
Okej, to jest dziwne.
Przynieś mu go, a przyrządzi Mieszko wywar i się nim z tobą podzieli.
Dobra, ten wywar brzmi przepysznie.
Lani przysięga, że coś takiego nigdy nie wpadło ci w ręce. W sumie to nikomu jeszcze nie wpadło.
Z drugiej strony mógłbym go ukraść i tak naprawdę sobie faktycznie go spróbować, ale... No, miejmy odrobinę honoru. Chwila, czy ja musiałbym iść... Dobrze, wiecie co? Chodźmy do tęczy. Tęcza brzmi tu całkiem nieźle. I przynajmniej taki odskok od tego, co się aktualnie dzieje, czyli ogarnianie tych wszystkich posterunków. Tylko jak się tam dostać na górę? Wait. To może nie być tak proste, jak się wydaje, bo ja chyba tam muszę wejść.
Szkoda, że nie ma tu gdzieś jakiejś łodzi.
Łodzi? Po co mi łódź? Ja tu bym potrzebował raczej... A co to jest to dziwne złote coś? <gasps> Udało ci się znaleźć miejsce wspinaczkowe. No dobra, stary. A ja się zastanawiałem, głupie, jak tam wejść. W ogóle jak ten szczurek mój skacze. O Boże. Ciach. No i jestem na miejscu. No i tego chciałem, tego... Oj, oj, oj. Jakbym teraz zjechał na dół.
Ten jaśnisty kolor pnie się wysoko.
To byłby przypałek.
Znajdź jego kraniec.
No dobra. Ja już znając mechanikę tej gry, to wiem, że mogę zrobić po prostu tak.
Bo szczurek jest nieśmiertelny. Ziom. Dobra, lecimy do tęczy. Także deszcz nie był przypadkowy w tym wypadku. Jeszcze 400 kroków. Ja ciągle idę w zręczność, gdybyście się zastanawiali, jakich używam moich tutaj statystyk. Raczej w tą zręczność chciałbym jak najwięcej uników umieć zrobić. A do tego patrzcie, no co tutaj są za golumy. Dobra, eloszka. Ciach, ciach, ciach. Ten co tam się nakręcił. I szarża. O nie, nie, panowie, nie mam w ogóle takiego bicia. Chodź tu. Ciach, podbitka. I uderzenie mocy. Chodź, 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 ja jeszcze nie skończyłem z tobą, kolego.
Sprawa osobista.
Ciach.
Prosto w cel.
Jeszcze?
Nie zrobisz tego z taką energią.
Chcecie trochę przyjemności? Luźno. Oj. Nie! Ale przypał. Mi się energia nie chce doładować. Mocy. I teraz świneczką.
Ostro.
No raczej, że ostro, ostro albo wcale. I podbitka. Nie weszło, bo typ zmarł. Chodź tutaj, kalarepo. Nawet nie wiem, jak kalarepa za bardzo wygląda, ale cóż. Bek. Pokonany, zniszczony. Bum, cukierasek. Cukieraski zawsze w porządku. U, psionika.
Czy świt w ogóle nadejdzie?
Psionika rośnie, o to chodzi. Kiedyś nadejdzie, ale kiedy? To jest pytanie. Chyba punktów psionicznych potrzebuję co najmniej 6 aktualnie. Zobaczmy, czy tu nie ma jakichś stworków. Tam, chyba nie ma. Aktualnie potrzebuję 6, bo kolejny punkt, który mogę wydać, ma chyba 4 tam są punkty potrzebne. Ale problem w tych punktach jest taki, że... O kurde. Problem z... Coś się tutaj gdzieś iskrzy. Problem z tymi punktami jest taki na ten moment, że ten, który mogę wydać, czyli na te 4 punkty, to jest ciemna aura. A ja na ciemną aurę nie mam, a i tak potrzebuję chyba zdobyć jeszcze 2 czy 3 punkty ciemnej aury, jasnej aury, żeby cokolwiek fajnego odblokować, więc to mnie troszeczkę hamuje. Aczkolwiek samo w sobie nie powinno być jakoś mega tragiczne. Dobra, mamy światło, które się styka ze wszystkim innym. Dobra, mam kolejnych typów, którzy chcą walczyć ze mną. Jednakże moja misja ma inny cel. No, zdobądźmy troszkę tej rosy. Yo! Chodź tutaj.
Ups.
Ciach, ciach, ciach. Iki! Naładowanie. Jeszcze. O kurczaki. To nie weszło zbyt dobrze.
Półmetek.
Półmetek? No to easy. Easy, easy. No na tym chciałbym blokady użyć. Elo. Podbitka. I świneczka.
Twoje rezerwy zostały wykorzystane.
I ciach. Dobra. Luz, blues i orzeszki. Bądźmy szczerzy, to jeszcze się nic nie dzieje.
Ciach, ciach!
O, o. Ale mnie zrobił. No. Dobra, jeden pokonany. Drugi.
Dobrze wycelowane.
I ostatni. Bang! O kurde. Chciałem to zakończyć takim fajnym dźwiękiem. Trochę spóźniony, ale może być. No. Give me that. Co mamy w skrzyneczce?
Ustaw dźwig zamka, a go otworzysz.
Okej. Tak. Voila. To było prostsze.
Ale kolorowe znalezisko.
Co to za... To jest End of the Rainbow. To jest kurde żelka. Takie żelki są normalnie, wiecie, takie kolorowe. Kiedyś były bardzo popularne. Ja coś czuję, że tutaj mogę coś znaleźć. Uuu, patrzcie, jakiś przedmiocik w porządeczku.
Coś z tego wyczarujesz.
No raczej, że tak. Plastik mi się strasznie przyda, bo na plastik aktualnie cierpię, na brak właściwie plastiku cierpię. Dobra, gdzie jest mój gnuń? Chodź tutaj, tęczowy gnuniu.
Wciąż siedzisz na wierzchowcu. To dobry znak.
Oj tak. No. Tutaj na ogół mamy jeszcze cały czas tą wioskę. Ja tą wioskę mam, w tej wiosce mam jeszcze parę rzeczy do odkrycia. Między innymi jakąś podziemną jaskinię, czy podziemny teren. No i w tym terenie mogę też na pewno jakieś rzeczy poznajdować, a wiem, że tutaj, jeżeli chodzi o te pisuarowe jakieś klocki do znalezienia, ten co mnie strzelił, no co za gość. To następny punkt po tym tutaj jest jakieś 2000 stópek ode mnie, więc to już jest troszeczkę daleko, żebym tak sobie zrobił casualowo. A wolałbym iść po kolei, bo wiem już na ten moment, że jeżeli teraz się udam w takie... Dobra, wiecie co? Ten gnój jest spoko, tylko z tym gnójiem jest taki problem, że on jest chyba w ogóle wolniejszy niż jak ja sam biegnę. Że typ ma problem ze wspinaczką. Jako ze wspinaczką. Mała, mała górka i typ się po prostu blokuje, nie ma jak przejść dalej, a tu jest kolejny gnój, elo. Niby mógłbym z nim wejść w interakcję, ale wiem, że to są beznadziejne przypadki i nie chcę jakby zajmować sobie głowy tym, czy on będzie chciał ze mną współpracować, czy nie. Ewentualnie jest jeszcze szansa, że ten gnój, którego ja aktualnie posiadam, jest totalnie niedojebany. Tak powiem. Ja tego chyba nie osikałem wcześniej, bo ja w ogóle wszedłem tutaj chyba z boku czy coś. Totem zasobów tu jest na pewno, więc może ten totem jeszcze sobie znajdziemy po drodze.
Zobacz.
Zobaczmy, obejrzyjmy się. On niekoniecznie musi być w samej wiosce. The hell?
Certyfikat Juo Pelagio. To co to jest? Dobra, tam jak... Patrzcie, to jest mistrz tych żółwi ninja. Dobra, śmieszny gość. Gdzie jest totem? Totem życia i śmierci. Chwila, a to co to jest? A dobra, tutaj sobie po prostu ktoś stoi. O, piesek do mnie przyszedł.
Ciesz się nadchodzącym dniem. Świat nie ma ich zbyt wielu w zanadrzu.
Chwila. Wiem, stary, już mnie tutaj nie dołuj bardziej tą całą krainą. Ja wiem tyle, że muszę ją uratować i to jest mój główny cel, główne zadanie. I na to, jak słyszałem, że ta gra w sumie jest się, to powiem wam, że bardzo dobrze się w niej bawię. Elo, Mieszko.
Mumfi. Powa.
Mieszko jest bardzo wdzięczny. Nic nie sprawia takiej przyjemności po deszczowym dniu, jak miła niespodzianka.
Ależ nie ma za co, przyjacielu.
Kukalina.
Myślał, że jest już gotów, by przyrządzić ci trochę mieszko wywaru, ale skończył mu się zapas szklanuszek pełniuszek. Nie ma niczego, w co mógłby odlać porcję wywaru.
Lela kukalina.
Stary, obetnę ci głowę.
Przynieś mu szklanuszkę pełniuszkę, a on w tym czasie zacznie mieszać wywar.
I tam, stary, wleję twój łeb.
Będzie gotowy, kiedy wrócisz.
Ja chyba w ogóle mam tą planuszkę.
Lela kukalina.
Szklanuszki nie powinny być trudne do znalezienia. Pewnie
Mumfi.
Pomagasz.
Światłość natychmiast pokonuje mrok.
Od razu lepiej.
Ile światłości tak naprawdę potrzebujesz?
Całej światłości, calutkiej!
Strasznie dużo ziom.
No wiesz, możesz zostawić trochę miejsca dla mroku.
No tam mamy chyba ze 2 punkty.
Niech stanie się światło!
Dawaj, dojedź go. Yo! Pykło.
Tu?
Mieszko mówi, że ma już szklanuszki pełniuszki i chętnie podzieli się paroma kroplami swojego ożywczego mieszkowywaru.
Tu?
Mieszko mówi, że poza słońcem po deszczu interesują go również inne rzeczy. Przez lata stworzył całkiem imponującą kolekcję różnych bibelotów.
Panuna mumf.
Teraz jednak stanowi to dla niego ciężar, gdy skierował swą uwagę ku niebu.
Ale typ ma gadane bez kitu.
Okakala.
Chętnie rozstanie się z częścią swoich zbiorów. Już zbyt długo targa to wszystko ze sobą.
Nie potrzebujesz tego?
Mówi, że jeśli coś nie trafia do wywaru, to nie jest już warte jego uwagi.
Mona tida.
Mieszko mówi, że zawsze rozświetlasz mu dzień.
Ja pierdzielę ty, ale jestem świetny. Dziękuję za poświęcony mi czas.
Mumfi.
Żegna się z tobą.
Okej. Światłość w górę. Tutaj mamy ten nasz eliksir życia.
Co to jest? Mieszko wywar. Legendarna rzadkość 60. To jest mocna. Regeneracja zdrowia 1000, regeneracja energii 500, czas trwania 5 sekund. Okej, no ja to wezmę.
Nimatolaki.
Mieszko mówi, że zawsze rozświetlasz.
Dobra, pokaż, pokaż, co tam masz. Zużywalne. Mieszko wywar to kosztuje 1000 liści. Ja ogólnie cierpię na to, że nie mam liści, ale to dlatego, że ja nic nie sprzedaję i to jest duży problem. Zobaczmy, czy tutaj znajdziemy jakieś stworzonka. Ostatnio biegałem, w poprzednim odcinku miałem akcję taką, że mi wywaliło tam. What the Ej, chcę cię zaznaczyć, chodź tu. Mogę cię zaznaczyć? Dobra, jest zaznaczony. Cioch. O nie! No. O bro. Dobra. O, udało się. Knujapa... Knuip Snugis. O nie, nie. O ziomeczku. Chodź tutaj. Jak? No i znowu dojazd. Dobra, te stwory nie są jakoś mega, mega silne, żeby mogły mi zagrozić w jakimkolwiek stopniu. Aczkolwiek z dwoma takimi już bym mógł mieć duży problem. Dobra, dasz mi coś tutaj ciekawego? Masz coś do zaoferowania? Czy tam jest jakaś jaskinia, do której mogę się dostać? Ej, chyba tak, siemanko. Dobra, tylko że tak, to ja muszę wziąć chyba to. Bump pięść. Ładowanko. I bęk. Bump pięść jest za słaba, by się przez to przebić, muszę się ulepszyć. Really? Ja nie wiem, czy aktualnie jestem w stanie to zrobić. Postać. A tu ty? Wung-fu. To nie. Super Wung-fu? Też raczej nie. Nie no, chwila, to musi być w sprzęcie, nie? Dobra. Główna ręka, bam pięść i ja bym chciał ją w sumie ulepszyć. Więc stwórz. Nie tu? Wait a second. Gdzie to się ulepszało? Sprzęt to... Wyposaż? No to ja to mam przecież. Sprawdź. Kurczę, ja to chyba muszę przy jakimś stole zrobić.
No, coś mi się tak wydaje, że to chyba muszę przy stole jakimś zrobić. Dobra. Zwijamy się stąd, nie będziemy na to patrzeć. Mamy to odblokowane, więc w przyszłości będziemy mogli sobie na spokojnie do tego podejść. Ja sobie tak od razu moje sztyleciki wezmę do ręki. I tu na pewno możemy wejść, ale od razu mi się przełączył mój główny cel, więc mapa, kurczaki, śledź zadanie, przybliż, jak tam mogę się dostać? Ja jestem aktualnie tutaj, muszę iść w tą stronę, żeby tam jakoś wejść na górę. Boże, tam znowu jakiś gaz. Nie ma tu czegoś, po czym mógłbym się wspiąć. No jakieś takie żółte, dziwne przyciski, uchwyty na ścianie, cokolwiek. No niestety nie, będę musiał się przebić przez tą dziwną, chyba pomarańczową chmurę gazu. Czy to mnie zabije? Nie jestem tego pewien, ale jestem pewien, że dam radę chyba przejść po prostu tutaj bokiem. Dobrze, tutaj mamy jakąś statuę kolejną, którą możemy sobie rozwalić. Cia.
Drzazgozłom, jedyny rodzaj złomu, który nadal powstaje.
Wow. Dobra, to wygląda całkiem interesująco. Ale. W tym miejscu zakończymy ten odcinek. Nawet sporo się działo, więc ja jestem zadowolony z tego odcinka i mam nadzieję, że wy też i wam się podobało, co się tutaj działo. Także bardzo wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Siema.